Po lewej stronie wyobraź sobie kwiat wiśni. Po prawej owoc wiśni. Po lewej ziarnko piasku. Po prawej pustynię. Po lewej głaszczesz małego kotka. Po prawej dotykasz dłoni niemowlaka. Po lewej słyszysz szelest papieru. Po prawej słyszysz śpiew ptaków. Teraz po lewej stronie czujesz zapach róży. Po prawej zapach miodu. Po lewej czujesz zapach brzoskwini. Po prawej stronie liżesz sól. Po lewej spacerujesz w lesie, widzisz spadające liście i czujesz pod stopami ich szelest. Po prawej leżysz na łące. Słońce ogrzewa twoją twarz. Czujesz zapach świeżej trawy, a po ręce chodzi ci mała biedronka.